Witam. W tym filmie przetestujemy suszarkę. Przy użyciu miernika sprawdzimy, jak duży ma pobór prądu. Test będzie trwał około piętnastu minut, natomiast film będzie dużo krótszy. Po zakończeniu testu spiszę wyniki i umieszczę je później w opisie do filmu. A więc startujemy. Dodam, że suszarka będzie ustawiona na maksymalne obroty.